W Niemczech ostatnio migrant wepchnął szesnastolatkę pod pociąg. Kilka lat temu inny imigrant zabił w ten sam sposób ośmiolatka. W styczniu w Bawarii imigrant zaatakował nożem grupę przedszkolaków, zabił dwulatka i jego obrońcę. W Polsce tylko w jednym regionie w tym roku zginęło dwoje Polaków od ataków nożem przez imigrantów. Nielegalna imigracja na teren państw Unii Europejskiej utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie. Mamy rocznie kilkaset tysięcy nielegalnych przekroczeń granicy. Państwa nie poradziły sobie z efektami rekordowego roku 2015, kiedy ponad 1 800 000 osób nielegalnie przekroczyło granice Unii Europejskiej. Przez ostatnie 10 lat nie ma rozliczeń politycznych za tę katastrofę, za rosnące zagrożenia dla strefy Schengen i istotne powiązania przemytników z lewicowymi organizacjami pozarządowymi. Ile żyć musi jeszcze zostać poświęconych, żeby lewicowy mainstream nie wspierał obecnej patologii? Dlatego czas najwyższy powołać Komisję Śledczą Parlamentu Europejskiego do spraw nielegalnej migracji w Unii Europejskiej, by wyjaśnić, dlaczego Unia Europejska nie chce poradzić sobie z masową, legalną i nielegalną migracją. Dziękuję.
Pani Przewodnicząca! Dzisiaj kolejny raz rosyjskie drony wielokrotnie naruszyły polskie niebo i nasze wojska z siłami NATO broniły bezpieczeństwa polskiej przestrzeni powietrznej. Natomiast Komisja Europejska, która jest odpowiedzialna za bezpieczeństwo gospodarcze i ekonomiczne państw członkowskich, nieustannie działa przeciw interesom Europejczyków. Po zniszczeniu europejskiego przemysłu oraz bezpieczeństwa na naszych granicach i ulicach dzisiaj zagrożone jest bezpieczeństwo żywnościowe. Mówię o umowie z Mercosur, mówię o imporcie artykułów rolnych z Ukrainy. Polska, moja ojczyzna, potrzebuje realnego bezpieczeństwa i w tej chwili okazuje się, że przez wasze szkodliwe polityki klimatyczną, energetyczną, inwestycyjną, finansową, handlową jesteście dla nas bardziej ciężarem niż pomocą. Unia Europejska pod przewodnictwem pani von der Leyen jest brzemieniem dla państw europejskich, jest przeszkodą dla bezpieczeństwa Polski. Ta Komisja Europejska powinna podać się do dymisji. Dziękuję.
Otóż w jakim stanie jest Unia Europejska? Wy myślicie, że słowami przykryjecie fakty, które wszyscy dzisiaj odczuwają. To wystarczy porównać dane z 2019 roku, kiedy pani zostawała przewodniczącą Unii Europejskiej, do dnia dzisiejszego. Otóż na naszej granicy był pokój. A teraz nie dość, że jest wojna, to jeszcze rosyjskie drony spadają na Polskę. Bo oczywiście wy chcieliście mieć tanią energię z Rosji i wierzyliście w te wszystkie resety z Putinem. A teraz wszyscy za to płacimy. Ceny energii, od kiedy pani została przewodniczącą, wzrosły dwukrotnie w Europie. Wzrosły też ceny żywności, wzrosły ceny życia, wzrósł też dług Unii Europejskiej. Od 2019 roku ceny nowych samochodów w Unii Europejskiej wzrosły o 30%. A przemysł staje się cieniem starej potęgi. A wy jeszcze chcecie zwiększyć cele klimatyczne do 90%. Od tego czasu w Europie spadło też poczucie bezpieczeństwa. Wzrosła przemoc, w tym przemoc seksualna. W lutym 2025 roku w raporcie Biura Analiz Parlamentu Europejskiego przyznaliście, że przemoc gangów rośnie w całej Unii Europejskiej, co jest zjawiskiem związanym z eskalacją konkurencji między rywalizującymi gangami przestępczymi. Jeszcze w 2008 roku PKB Unii Europejskiej to było ponad 100% PKB Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj jest prawie ponad 60%. Jak wy tego dokonaliście? Jeszcze jesteście z siebie dumni.
Źle wyglądamy również, jeżeli chodzi o wolności polityczne. To tutaj wymyślono pojęcie jak kordon sanitarny, to tutaj wymyślono anulowanie wyników wyborów, jeżeli wygrywa nie ten, co trzeba, czy prześladowanie konkurencji politycznej w państwach, gdzie nie rządzą wasi ludzie. Do tego dochodzi zamach na wolność słowa, próby zamachu na wolność w internecie. Do tego Unia Europejska zamiast iść w kierunku integracji gospodarczej, która zawsze przynosiła zyski, wybiera integrację polityczną. Więcej mechanizmów warunkowości, więcej centralizacji, czyli wszystko to, co doprowadziło nas do tego miejsca, w którym dzisiaj jesteśmy. Jednak nawet nie wszystko to razem wzięte jest największym problemem. Największym problemem jest to, że Europa straciła poczucie swojego sensu. Co jest symbolem miasta, w którym się znajdujemy? Miasta, które ma ponad 2000 lat historii. Zielone fanaberie, tęczowa flaga, czy może te głupie zakrętki do butelek? Nie. Katedra Najświętszej Maryi Panny. Czyli symbol syntezy wiary i rozumu, czyli wszystkiego tego, czego w Europie dzisiaj tak bardzo brakuje. Goethe pisał o niej. Tutaj w kamieniu zaklęta jest muzyka. Strzeliste linie i nieskończone formy prowadzą ducha ku Bogu. Ja mówię o Bogu, ja mam nadzieję, że nikogo w tej izbie nie uraziłem, bo wy, pokolenie dekadencji, które z jakimś niezrozumiałym zadowoleniem z siebie pcha nas wszystkich ku przepaści.
Thank you. Thank you very much, Mr. Jaki. Now I... Okay.
Dlatego musicie odejść.
Okay.
Thank you, Mr. President. Dear leftists, you've been attacking President Trump for years. Now you're whining about tariffs. You are not happy that he doesn't want to be your private bodyguard. But it's not Trump's decision to spend money on illegal migrants instead of army or industry. It's not Trump's fault that you restricted European industry because of your green gods and because of your sick ideology. It's not his fault. It's time to be a man. It's time to take care of yourself. It's time to stop wearing dresses and be a man. Put on an armor, not a dress. And your laughter will not change the fact that this is your fault. This is your fault. You destroyed and make Europe weak. So be a man. Be strong. Be brave. Be like Poland, because you're not going to laugh in a minute. Russian drones are flying over Poland, and what you're doing, you're having another discussion about helping migrants, and you're laughing. You're not going to laugh for long. That is the problem. You do not understand your position. So stop attacking us, because we are the force in Europe to save Europe, to restore Europe. We are the brave ones. And you've got only laughter because you are safe here in this building, in this parliament. Over a million people will take streets of London this Saturday, and you will see the unity. You will see the strength of the patriots. Be brave. Be like Poland. Thank you.
Thank you, President.
Dziękuję, pani przewodnicząca. Dzisiaj uzbrojone drony rosyjskie spadły na Polskę. Polska je zestrzeliła.
Domagamy się w związku z tym debaty z rezolucją jutro, debatę na ten temat, no bo to jest sytuacja bezprecedensowa. Oczekujemy solidarności z państwa strony.
Don't tell us about democracy, because actually you, the unelected bureaucrats, hate democracy the most. What kind of democracy do you even talk about in Europe? The one where if you criticize migrants for killing or raping women and children, you can end up in prison for something like racism or hate speech? Or the one where if you are against sex transition of young children, you can be prosecuted? Or maybe the one where if you vote for a candidate who wins the elections, but you don't like him, you just cancel the whole elections like you did in Romania? How many people in the European Union are in prisons because they said or wrote something on the social networks? Just their opinions. How many independent journalists are prosecuted and persecuted because they openly expose the truth about you and the consequences of your own actions? Yes, I agree. We need to defend democracy. We need to protect democracy. We need to protect it from you, because you are the biggest threat for democracy in the European Union. And if we want to restore democracy in the European Union, at first we need to defeat you.
Thank you.
Thank you very much, Mr. Zipper, and I would wish for you to be more educated, because I was speaking to the commissioners, which are not directly voted, elected by the people of the European Union, but indirectly. And this is the big and the biggest difference. That's all.
Po 10 latach najwyższy czas zatrzymać masową imigrację, zacząć chronić europejskie granice, a nielegalnych imigrantów deportować. Dopuszczenie do inwazji imigrantów na Europę jest największą porażką europejskiej klasy politycznej od czasów II wojny światowej. Winnych trzeba nazwać po imieniu. To Europejska Partia Ludowa, socjaliści, Renew, Zieloni, Lewica. To wy odpowiadacie za ten chaos. To wy odpowiadacie za zbrodnie i przestępstwa szturmujących nasze granice. Na szczęście obywatele Europy zaczynają rozumieć, że w tym parlamencie, w Komisji Europejskiej i w Radzie są politycy będący sojusznikami NGO-sów, które czerpią korzyści finansowe na przerzucaniu nielegalnych imigrantów w głąb Europy. Europejczykom otwierają się oczy, kto odpowiada za sprowadzone na nich niebezpieczeństwo. Hiszpania lokuje imigrantów w hotelach z widokiem na morze, Niemcy i Francja rozdają im paszporty. Nie idźmy dalej tą drogą. Efekty takiej polityki widać chociażby w Brukseli, gdzie zagraniczne gangi urządzają sobie strzelaniny w biały dzień. Rodowici Belgowie masowo wynoszą się ze stolicy, a porządku musi pilnować belgijska armia. Nie chcemy takiej przyszłości dla europejskich miast. Chcemy bezpiecznej Europy.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Pani Przewodnicząca Komisji, jako polska reprezentacja bardzo dziękujemy za te wyrazy wsparcia dzisiaj z nami, wtedy kiedy polska przestrzeń powietrzna została naruszona przez rosyjskie drony. I było to działanie celowe, nie było to działanie przypadkowe. Prosimy o solidarność, ale również chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć: to zagrożenie, które mamy dzisiaj, które obserwujemy, jest ze wschodu, a nie z zachodu. Unia Europejska stoi po stronie wartości, po stronie naszego bezpieczeństwa. Również to jest kwestia funduszy europejskich i funduszu SAFE. Wczoraj bardzo przełomowa decyzja, 44 miliardy euro dla Polski, to także jest ochrona polskich granic i polskiej obrony. Dziękuję bardzo.
Merci.
Dzisiaj wobec zagrożenia my naprawdę nie możemy dzielić europejskiego społeczeństwa i nie możemy powielać rosyjskiej dezinformacji. Nie możemy naprawdę pozwolić na jakiekolwiek relatywizowanie tego, że to Rosja jest największym śmiertelnym wrogiem całej Europy i naprawdę należą jej się sankcje. Dzisiaj rano szczątki rosyjskiego drona spadły w polskiej wsi Czosnówka. To jest 30 kilometrów od domu mojej rodziny i wojna jest bardzo bliska. My poderwaliśmy myśliwce, Polska zestrzeliła rosyjskie drony, obroniła europejskie niebo i taki jest właśnie stan Europy na wschodniej flance.
Thank you.
Dlatego musimy pokazać, że jesteśmy bezwzględnie silni, bezwzględnie zjednoczeni, bo Moskwa rozumie tylko język siły.
Thank you, thank you, thank you, Ms. Gasiuk.
Panie komisarzu, porozumienie handlowe z USA jest trudne, nie jest idealne, ale w obecnych warunkach jest najlepsze z możliwych. Ale dzisiejszy dzień pokazuje, że fundamentem relacji transatlantyckich jest bezpieczeństwo. Polska przestrzeń powietrzna została 19 razy naruszona. I nie było to zdarzenie przypadkowe. Odpowiada za nie kraj terrorystyczny, jakim jest Rosja Putina. To bezprecedensowy atak na Polskę, na terytorium Unii Europejskiej i NATO. Siły NATO w Polsce zostały uruchomione. W 32. bazie lotnictwa w Łasku stacjonuje jedna z jednostek wojsk amerykańskich w Polsce. Dron spadł 60 kilometrów od tej bazy. To pokazuje, w jakim momencie się znajdujemy. Dzisiaj liczą się mocne sojusze. Potrzebne jest wzmocnienie sojuszniczej obrony przeciwlotniczej i potrzebujemy jako Polska, jako kraj graniczny również systemów Patriot. Prosimy o solidarność.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Panie Komisarzu. To miało być wystąpienie o nawigacji satelitarnej, ale 10 września 2025 roku około północy wleciało 19 rosyjskich dronów do Polski. I nie tylko znalazły się przy wschodniej granicy, ale również doleciały do Polski centralnej. I dzisiaj muszę mówić o solidarności i o wspólnej obronie, której nowoczesna nawigacja jest, ale też będzie integralną częścią. Tak jak powiedziałem, kilkanaście rosyjskich dronów naruszyło dziś w nocy polską przestrzeń powietrzną. I wszyscy, absolutnie wszyscy wiemy, że nie był to przypadek, ale to była po prostu prowokacja. Polska zareagowała stanowczo i adekwatnie. Nie była to reakcja jednego państwa. Odpowiedzieliśmy w imieniu solidarnej Europy, bo nasze granice NATO i Unii Europejskiej to są właśnie nasze granice. A jeśli one są testowane, to testowani jesteśmy wszyscy. I dlatego z tego miejsca chciałbym podziękować Europie, Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej za prawie 180 miliardów złotych, 44 miliardy euro, które zostaną zainwestowane z programu SAFE w Polsce na obronę Polski i na obronę Europy. Te środki oczywiście wzmocnią naszą obronę powietrzną i cyfrową, ale bezpieczeństwo to nie tylko rakiety i radary, to także odporność satelitarna i precyzyjna nawigacja. Chcę dziś bardzo jasno powiedzieć, że ta noc, która minęła, to była Jasny sygnał dla Europy. I tylko jedno, tylko jedni i jedność może nas obronić w Europie. Polska granica to granica Europy. Bezpieczna Polska to bezpieczna Europa. Bardzo dziękuję.